Warhammer czterdzieści tysięcy jest mi znany jedynie z tego, że ma zajebiste figurki, które trzeba samemu pomalować. Do dziś uwielbiam pooglądać kunszt malarzy i docenić fantastyczne detale, bo pod kątem wykonania jest to pierwsza liga. Gdy wyszedł Space Marine, jakoś mnie zupełnie nie obszedł z racji tego, że nie znałem uniwersum, ale szybko nadarzyła się okazja, aby grę nadrobić, bo trafiła ona dawno, dawno temu do PlayStation Plusa. I wiecie co? Wtedy nie żałowałem, że spróbowałem. A teraz? Cześć, ja nazywam się Krzysztof nrgeek Micielski, a to recenzja spóźniona o lata gry Warhammer czterdzieści tysięcy Space Marine w wersji na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Zapraszam. Akcja gry dzieje się w tytułowym czterdziestotysięcznym roku naszej ery. Ludzkość włada drogą mleczną, a władcą absolutnym jest mityczny imperator. Historia przenosi nas na planetę Graia, gdzie jest budowana potężna broń. Planeta została zaatakowana przez przeważające siły orków. Zespół trzech Ultramarines, w tym Titus, w którego się wcielamy, zostaje zrzucony na planetę celem zdobycia potężnej maszyny Tytan i odzyskania władzy nad planetą. Jeśli gdzieś walnąłem jakiegoś babola według osoby, która siedzi w temacie Warhammera, to przepraszam, moja wiedza o uniwersum jest raczej nikła. Warhammer czterdzieści tysięcy to gra bitewna, z której mnóstwo innych znanych tytułów czerpie garściami, aby wspomnieć na przykład Gears of War czy legendarny StarCraft, przy którym aż dziwne, że nie skończyło się to pozwaniem za naruszenie praw autorskich. Ale tak, uniwersum jest bogate, niewątpliwie ciekawe, a gry oparte o ten świat wychodzą nieprzerwanie od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. O ile się nie mylę, Space Marine był pierwszą grą z gatunku hack and slash w tym uniwersum i zostało to wykonane bardzo dobrze. Historia może nie jest zbyt oryginalna, ale z czasem rozwija się o ciekawe wątki. Nie zabraknie twistów, choć jak dla mnie grubymi nićmi szytych, ale ogólnie jakoś to się składa do kupy i daje nam motywację do szaleńczego mordu na orkach. Pierwsze skojarzenie, gdy spojrzymy na kosmicznego Marine, to Gears of War. Tak, coś w tym jest, choć brakuje mechanik chowania się za przeszkodami, gra stawia nie tylko na walkę bronią palną, ale i równie mocno na walkę w zwarciu. Tytuł wrzuca nas w środek konfliktu w zasadzie od razu. Szybkie zaznajomienie z podstawowymi elementami i jazda. Główny bohater Titus to przekozak. Może dzierżyć do trzech rodzajów broni palnej na swoich barkach oraz jedną broń białą. Zacznijmy od strzelania. Jest w porządku. Fajnie, jak mniejsze orki rozpryskują się w fontannie krwi, gdy dostaną trochę ołowiu. Jeśli chodzi o broń, to nie ma tutaj szału. Karabiny maszynowe, snajperki, pistolety energetyczne, ot nic ciekawego. Ale prucie do zielonych patafianów jest bardzo rajcujące. Jednak prawdziwa zabawa zaczyna się, gdy Titus sięgnie do miecza.
Broni białej również mamy kilka rodzajów: miecz z piłą mechaniczną, topór i młot. Każda z nich zadaje inne obrażenia. Młot jest ciężki, powolny, ale jak przywali, to nie ma co zbierać. Miecz jest lekki i łatwiej nim zadawać ciosy, które wystawiają przeciwnika na cios kończący. Zaraz to rozwinę. Gdy Titus wpada w grupę orków i zaczyna wywijać toporem, jest na co popatrzeć. Jucha leje się ze wszystkich stron, rozbłyski rozświetlają ekran, a kamera wariuje tak, że czasami nawet nie wiesz, na co patrzysz, ale jest w tym wszystkim zabawa. Gdy przeciwnik zostanie zamroczony, możemy przejść do animacji wykończeniowej. Te są ładne i wyjątkowo brutalne. Możemy z dużą dokładnością obejrzeć, jak Titus podrzyna gardło czy miażdży łeb toporem. Każda broń biała ma swoje ciosy kończące i te są naprawdę czasami fantastyczne. Taki cios to też jeden z niewielu sposobów, aby odzyskać energię życiową, bo gra nie oferuje apteczek ani szybkiego uzdrawiania. Jest tutaj jednak jeden mały zgrzyt. Ciosy kończące trwają kilka dobrych sekund. Na chłopski rozum na ten moment nasz ziomek powinien być nietykalny, bo nie można zupełnie nic zrobić do momentu, aż się nie skończy animacja. Ale niestety nietykalny nie jest, więc gdy masz już piksel energii, wrzucasz animkę rozpłatania orka na części, pozostali radośnie walą w ciebie jak w bęben. Teraz energia się odnowi dopiero po ukończonej animacji. Jeśli zdążą cię skapiszonować, to od razu po animce wyjeżdżasz nogami do przodu. Irytuje to potwornie i trochę zaburza całą taktykę gry. Brakuje też bloku lub kontry, gdy walka jest na krótkim dystansie, aż się o to prosi. Możemy co prawda zrobić fikoła, ale to za mało. Blok byłby tutaj nieodzowny, inaczej zmienia się to w szaloną szarpaninę, której daleko jest do taktycznych pojedynków. Nasi przeciwnicy to też nie w kij dmuchał, może nie są tak ultra zajebiści jak Titus, ale nadrabiają ilością. Orkasy nigdy nie podróżują same, zawsze w stadach. Nawet jak widzisz ich gdzieś na horyzoncie i próbujesz odeprzeć atak karabinem, i tak część zdąży do ciebie dobiec. Często zwykłe orkowe piechury są wspomagane orkami prującymi z karabinów czy potężnymi odzianymi w zbroję madafakerami, więc pistolet raczej pełni rolę zmiękczania przeciwnika i wykoszenia kilku pierwszych nadgorliwców, bo potem trzeba już zacząć machać mieczykiem. Ponieważ często Titusowi towarzyszą inni Space Marines, to warto dodać, że nie są to manekiny i melepety. Jak trzeba, dzielnie zaczną pruć, zabijając nawet czasami kilku orków. Jednak nie polegajmy na nich zbytnio, bo choć starają się być pomocni, to jest to raczej delikatne ułatwienie niż ważny element rozgrywki. Nie będzie wielkim spoilerem, jeśli powiem, że obok orków pojawią się też wojownicy chaosu i wtedy sama taktyka walki delikatnie się zmienia. Chaos ma żołnierzy, którzy lubią zerować energię z daleka, są spawnerzy, którzy otwierają portale, przez które pojawiają się kolejne fale wrogów. Wreszcie mają okutanych w zbroje snajperów i typów z wyrzutniami rakiet. To sprawia, że walka w tym wypadku staje się bardziej ostrożna, bardziej skupia się na punktowaniu z daleka tych mocniejszych przeciwników niż wesołej szarży z krzykiem na japie.
Jeśli uda nam się zadać dostateczną ilość ciosów, napełnia nam się też pasek furii. To jest drugi i ostatni sposób odzyskania energii. Podczas działania furii energia powoli się zwiększa, a my zyskujemy potężną siłę ciosów. Co ciekawe, w tym trybie podczas celowania z broni palnej mamy odpalone slow-mo i możemy dokładnie celować w zielone łby orków. Od czasu do czasu Titus wejdzie w posiadanie plecaka odrzutowego. Dzięki temu zyskujemy nową, fajną zabawkę. Nie dość, że możemy podlecieć na znaczne wysokości, to możemy wykonać potężne uderzenie w ziemię. Jednak poza tym nie liczmy na więcej nowinek w mechanikach gameplayu, bo w sumie to już wszystko. Gra zarzuci nas sporą ilością drzwi. Pełnią one rolę loadingów kolejnych etapów danej mapy. Choć jeśli zaczniemy szybko je otwierać, tytuł potrafi na kilka sekund się zatrzymać i doładować kolejny poziom. Niemniej same lokacje są nieźle wykonane, choć nie zabraknie odwiedzania najlepszych i najbardziej lubianych przez graczy miejscówek, czyli kanałów. Jednak nie jest to szczyt możliwości konsol siódmej generacji. Owszem, wyglądają one całkiem w porządku, choć raczej nie zaskoczą nas ilością detali i świetną architekturą. To, czego mi brakuje w Space Marine, to pewnych zmian w mechanikach. Na przykład gdy odpalamy Tytana, chciałoby się wejść do środka i siać pożogę, ale tego nie zrobimy. Można stać na zewnątrz i strzelać do jakichś lojtasów. Trochę brakowało mi też nomenklatury Warhammera. Wiem, że jest bogata z tymi wszystkimi czcigodnymi prymarchami i tak dalej. Tutaj widać, że zrobiono to bardziej bezpiecznie, tak aby wszyscy rozumieli, o co chodzi. Czy to dobrze, czy źle, muszą się wypowiedzieć fani Warhammera, ale jak ja to zauważyłem, to znaczy, że coś jest na rzeczy. Oprawa jest całkiem ok. Fajnie wypadły postacie, szczególnie Ultramarines, którzy wyglądają jak ruchome figurki z Warhammera. Mają sporo detali i szczegółów. Również orkowie są całkiem nieźli. Gra, choć często zarzuca nas sporą ilością przeciwników, to większość z nich znika po śmierci, a szkoda. Przydałoby się też więcej detali w architekturze. Szarobure mury i ściany to coś, co będzie nam towarzyszyło od początku do końca rozgrywki. Płynność gry też nie jest jakoś specjalnie zachwycająca. Gra celuje w trzydzieści F P S ów, ale lubi czasami chrupnąć. Grałem na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Warto dodać, że gra nie działa we wstecznej kompatybilności i mogę to potwierdzić. Trochę szkoda, bo teraz jest dobry czas, aby tytuł dostał tą wsteczną kompatybilność, więc jedyny sposób, aby zagrać, to PlayStation trzy, Xbox trzysta sześćdziesiąt lub P C, na którym gra w wersji Anniversary kosztuje dwieście złotych. Trochę żałosne. Space Marine to całkiem ciekawy tytuł, trochę powtarzalny, czerpiący z innych tytułów garściami, ale polany własnym warhammerowym sosem. Gra nie jest długa, mnie jej ukończenie zajęło niecałe siedem godzin i gdy zaczynało trochę podnudzać, to wjechały napisy końcowe. Owszem, Kosmiczny Marine wymaga dopracowania. Pewne rozwiązania w mechanikach są dziwne, choć nie znaczy, że jest gameplayowo zły. To prosty tytuł, który doskonale wie, czym ma być i nie wychodzi poza szereg. Gra kończy się cliffhangerem i zapowiedzią kolejnej odsłony, ale studio, które robiło grę, zbankrutowało w dwa tysiące trzynastym roku, a drugą część gry, która była w produkcji, skasowano z planu wydawniczego.
Do czasu. Tak czy tak warto zagrać, bo to całkiem przyjemny tytuł. Niewybitny, po prostu dobry, choć raczej nie zaoferuje wam nic nowego poza trochę utarte schematy. Ale wciąż, jak można nie czuć się zajebiście w wielkiej niebieskiej zbroi, widząc szarżujący oddział orków, których zielone łby zaraz sprawdzą twardość dzierżonego w łapie młota. Polecam. Jeśli film się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite kropka p l. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy Energikowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Link jak zwykle w opisie.